Dzień dobry, Kuba Dobroszek, My Company Polska. Moim gościem jest pan dr Jarosław Bogacz, prezes zarządu Polenergii Obrót.
Dzień dobry, witam pana.
Proszę pana, od kilku miesięcy mamy ożywioną dyskusję wokół rosnących cen energii elektrycznej, w ogóle wokół rosnących cen potencjalnych w zasadzie w każdym obszarze. Niektórzy kreślą wręcz katastroficzne scenariusze na przyszłość. Co kształtuje obecnie ceny energii na rynkach?
No myślę, że jednym z najważniejszych czynników jest ten najbardziej nośny temat, czyli uprawnień do emisji CO2. W ostatnim czasie ceny tych uprawnień wzrosły znacząco. I teraz, jeżeli popatrzeć na strukturę wytwarzania energii elektrycznej w Polsce, to znacząca część tej struktury to jest wytwarzanie w oparciu o węgiel, czy to kamienny, czy węgiel brunatny. Są to technologie emisyjne, które niestety wymagają tego, żeby produkcja energii elektrycznej w tych technologiach była pokryta uprawnieniami do emisji CO2. No dzisiaj te koszty stanowią znaczącą część kosztów produkcji w tego typu źródłach. Więc jednocześnie mając na rynku wzrost cen uprawnień do emisji CO2, automatycznie przekłada się to na wzrost cen energii w Polsce. Ale też patrząc na sytuację w ogóle, która się dzieje na rynku europejskim, mamy rekordowe ceny gazu, mamy wyłączenia elektrowni atomowych, przynajmniej zapowiedzi takich wyłączeń w Niemczech. Mamy mało produkcji w tym roku, jeżeli chodzi o źródła odnawialne w porównaniu do poprzednich lat. To wszystko powoduje tyle, że ceny energii faktycznie na rynkach, zwłaszcza spotowych, na tych rynkach krótkoterminowych są bardzo wysokie. Co więcej, odwróciła się tendencja, którą obserwowaliśmy w ostatnich latach, to znaczy ceny energii na rynkach hurtowych w Polsce są niższe, dużo niższe niż w krajach Europy Zachodniej, co oczywiście wzmaga i powoduje tyle, że polska energia jest eksportowana do krajów europejskich.
Mhm. Ten węgiel, o którym pan wspomniał, to mam wrażenie przedstawia się w przestrzeni publicznej jako wręcz takiego naszego największego wroga. I bardzo często rozmawiamy z przedsiębiorcami, którzy z różnych względów wiele lat temu wyemigrowali za granicę, na zachód, gdziekolwiek i teraz bardzo często wracają ze swoimi biznesami do Polski i oni sobie niosą na sztandarach takie hasło, że chcą pomóc naszemu krajowi wyjść z tego węgla.
No węgiel potrzebny będzie jeszcze przez wiele lat w zakresie produkcji energii elektrycznej, bo to nie stanie się z dnia na dzień. To my nie zrezygnujemy z tak dużej bazy wytwórczej opartej na węglu i to jest trend naturalny. Natomiast to, na co mamy wpływ, to jest szybkość, z jaką dokonamy tej transformacji energetycznej, o której tak dużo dzisiaj mówimy, w kierunku zeroemisyjnego systemu elektroenergetycznego, czyli to równocześnie oznacza to, jak szybko będziemy odchodzić od tych technologii węglowych. No i na dzisiaj każdy z nas, czy to klient biznesowy, czy osoby fizyczne, tak jak tutaj siedzimy dzisiaj, mamy możliwość, taką realną okazję przyspieszenia tego trendu. Po prostu możemy kupić energię odnawialną, w dedykowanym standardzie, które proponuje nasza firma, która jest jednocześnie właścicielem źródeł odnawialnych, które my od wielu, wielu lat rozbudowujemy i będziemy to czynić w przyszłości. No i tym samym powodować tyle, że ta emisyjność produkcji energii w Polsce będzie absolutnie się zmniejszała.
Mhm. Rzeczywiście mnóstwo się mówi teraz o tej, jak to się ładnie nazywa, zielonej transformacji biznesu i powtarza się konieczność inwestowania we wszelakie odnawialne źródła energii, ale czy my jako państwo, jako polscy przedsiębiorcy rzeczywiście w te odnawialne źródła energii inwestujemy?
Inwestujemy jak najbardziej, powiększa się baza wytwórcza źródeł odnawialnych w Polsce. Jest to trend trwały, związany z tym, że w 2050 roku chcemy osiągnąć neutralność klimatyczną, czyli zeroemisyjny system energetyczny. Nie ma więc innej możliwości jak bardzo silny trend rozbudowy źródeł odnawialnych. I teraz widzimy to nie tylko w skali takiej dużego wymiaru farm fotowoltaicznych czy też farm wiatrowych, ale też w skali mikro. Wszyscy widzimy, że coraz więcej domów jest wyposażonych w instalację fotowoltaiczną, czyli to jest rozpoczęcie bardzo takiego silnego trendu budowy energetyki prosumenckiej. I w przyszłości mówi się, że ta energetyka prosumencka będzie stanowiła około 30-40% w ogóle całej energetyki, ale to wszystko stanowi o tym, że ta energetyka OZE jest doskonale skalowalna, może być budowana w oparciu o małe i wielkie instalacje, a wszystko w takim celu, żeby jak najszybciej doprowadzić do zeroemisyjnej energetyki w Polsce i w całej Unii Europejskiej. A co najważniejsze tutaj na dzisiaj, energetyka odnawialna jest najtańszym źródłem energii w Polsce.
Mhm. Te farmy wiatrowe są chyba takim szczególnie perspektywicznym obszarem, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii. No jesteśmy na Pomorzu, które jest nazywane przez wielu wręcz takim zagłębiem farm wiatrowych.
Tak, dokładnie. My też mamy tutaj swoje farmy, rozbudowujemy i mamy projekty rozbudowy naszych aktywów o energetykę morską. Realizujemy ją wspólnie z naszym partnerem Equinorem. I w 2026 roku będziemy mieli pierwsze projekty, które będą operować już na polskim morzu, przyczyniając się do tej rozbudowy energetyki wiatrowej na Pomorzu.
I z tym hasłem zielona transformacja biznesu też jest związane jeszcze jedno pojęcie, pytanie takie może troszeczkę bardziej metafizyczne i filozoficzne, czy w ogóle można kupić energię, która jest w 100% zielona?
Można, jak najbardziej tak. Bardzo, bardzo dobre pytanie. Jeżeli się przyjrzeć takim standardom dostawy energii zielonej w Polsce, no to gdyby taki odbiorca to przeanalizował, to okaże się, że nie ma takich standardów. Jest wiele ofert pochodzących de facto to jest energia konwencjonalna, ale klient dostaje od swojego dostawcy tak zwaną gwarancję pochodzenia tej energii, która jest często gwarancją pochodzenia wytworzenia energii nie w Polsce, tylko gdzieś na świecie. I tak naprawdę ten klient nie kupuje energii odnawialnej, tylko kupuje energię konwencjonalną.
Dalej są dostawcy, którzy nie mają w ogóle źródeł odnawialnych. My mamy te źródła odnawialne, dostarczamy tę energię do klientów, więc jak najbardziej się utożsamiamy. Im więcej tej energii klientowi sprzedamy, tym więcej tych źródeł wytwórczych będziemy budować, realnie wpływając na miks energetyczny. Ale my mamy tych źródeł taką ilość i tak potrafimy zróżnicować typ technologii, w jakiej wytwarzamy w stosunku do wielkości dostarczanej energii do klientów końcowych, że jesteśmy w stanie zagwarantować standard, który będzie obowiązywał w 2051 roku, czyli mamy zbilansowany system elektroenergetyczny, który dostarcza klientowi energię odnawialną praktycznie w każdej godzinie. I to jest podstawowa zaleta standardu Energia 2051, z którą wychodzimy do klienta i każdy dzisiaj w Polsce klient biznesowy czy gospodarstwo domowe może taką energię w tym standardzie od nas nabyć.
Właśnie ci klienci są chyba równie istotni w tym całym procesie zielonej transformacji, bo rozmawialiśmy troszeczkę o samych przedsiębiorstwach i o biznesie, a ja na zakończenie właśnie chciałbym zapytać o te postawy konsumenckie. Czy klienci i konsumenci są w stanie w ogóle wymóc na firmach i przedsiębiorstwach wytwarzania więcej tej zielonej energii? Bo ja dostrzegam taki bardzo duży zwrot ku chęci bycia eko, coraz częściej kupujemy lokalne produkty kosztem gdzieś tam marek wielkich korporacji i chyba no tak zadziała się bardzo duża zmiana społeczna, jeżeli chodzi o postrzeganie tego typu spraw.
Widzimy to już jak najbardziej od jakiegoś czasu. Ten trend powinien się nasilać, tak? Czy brakuje na rynku aktualnie takiej wysokiej jakości materiałów i informacji w zakresie edukacji ekologicznej, edukacji środowiskowej. My staramy się to robić, żeby dać naszym klientom i w ogóle społeczeństwu w Polsce taką jasną perspektywę, jakie zalety niesie za sobą zakup energii na przykład odnawialnej, tak? To nie są tylko zalety ekonomiczne, ale też tam jest bardzo dużo takich efektów związanych z poprawą jakości środowiska, które nie są przeliczalne absolutnie na cenę energii, którą klient kupuje. Więc ta świadomość jak najbardziej się buduje, ona wzrasta, w różnych grupach klientów różnie to wygląda, ale jeszcze dużo przed nami, żeby tą świadomość ekologiczną w całym społeczeństwie, u wszystkich grup klientów biznesowych zwiększać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję ślicznie.